Hejka, w moje ręce trafiła też szczoteczka od Ocleana. Jest to Oclean Voyage, czyli jak nazwa wskazuje, idealna będzie teraz na wszelkiego rodzaju wyjazdy, wakacje i tym podobne. Tak się prezentuje. Mamy tutaj jeden przycisk. O. I podświetlane są od razu programy. Jest dzienny, nocny. Tak, to jest dzienny, nocny, mycie standardowe, wybielanie, no i takie miękkie mycie, jeżeli ktoś jest wrażliwszy. O. Wyłącza się automatycznie po 2 minutach. Jeśli chodzi o technikalia, to zobaczcie. Oprócz tego, co tutaj mamy, czyli tam pojemność baterii 2500 mAh, powinna przetrwać 90 dni na tej baterii, czas ładowania do 5 godzin, ma stopień ochrony IPX7. No i co najważniejsze, ma też maksymalne obroty 76 tysięcy obrotów na minutę, 5 trybów pracy. No i co? Ja biorę się za testy, pudełko rozpakowane, szczoteczka rozpakowana i biorę się za czyszczenie.